Kochane istoty, witajcie w kolejnej odsłonie Czasu Transformacji. Dzisiaj przybywam do Was z takim rozważaniem swoim własnym wewnętrznym, który dotyczy transformacji. Zresztą tak jak moja grupa Czas Transformacji, warto by poświęcić jej trochę więcej uwagi. Ostatnio na moim fanpage'u pojawił się komentarz dosyć wielowymiarowy, zaczynający się od pytania, które pragnę tutaj głębiej poruszyć, właściwie odpowiedzieć na to pytanie, w jakim miejscu transformacji jestem i czy tak naprawdę jestem w jakimś miejscu transformacji, bo tak troszeczkę odbieram to pytanie. I gdzieś tam zakorzeniło się we mnie i zaczęło pracować. Czy tak naprawdę możemy określić miejsce naszej transformacji? Czy są to jakieś levele, które ktoś nam wyznaczył? Czyli słuchajcie, transformacja zaczyna się w miejscu, w którym się przebudzasz i stwierdzasz, że chcesz coś zmienić w swoim życiu. Tak, można tak powiedzieć, że to jest jakiś punkt zwrotny, że chcę podążać za jakąś zmianą i zaczynam wprowadzać w życie różne czynniki, różne narzędzia, które pomagają mi ewoluować w swoim własnym rozwoju, w szukaniu spójności ze sobą czy własnej autentyczności, zmieniania patrzenia przez siebie, zmieniania perspektywy swojego własnego życia, a także zupełnie obracania naszego życia. Więc można by było powiedzieć, że taki początek to jest takie zdanie sobie sprawy, że mm, jestem w jakimś rodzaju marazmu, powiedzmy, bo każdy ten ma swój indywidualny marazm i stwierdza, czas na zmianę. Myślę, że to jest początek transformacji. Jednak osobiście uważam, że ten początek to nie wszystko. Bo transformacja ma to do siebie, że przychodzi taki moment, w którym energia nas dotyka, jesteśmy napierani, nasze przestrzenie życiowe się zmieniają, na przykład już nam praca się nie podoba, albo w związku nam się nie układa, albo z rodzicami coś nam nie gra. Zawsze jest coś, co nam gdzieś jakoś nie płynie. Nie jesteśmy w tej rzece życia, w tym przepływie, o którym mówiłam wcześniej, że ten przepływ, przepływ medycyny życia, tego, tej takiej obecności w życiu jest bardzo potrzebny, bo często jesteśmy nieobecni w życiu i nieobecne, ponieważ e, zanurzamy się bardzo w takich e, czynnościach, które nam zabierają całą przestrzeń nas samych. E, na przykład poświęcamy się bardzo pracy i tak bardzo się jej poświęcamy, że zapominamy o tym, co tak naprawdę jest dla nas ważne. Czy ważnym jest dla mnie to, że jestem w tej pracy i płynę tym rytmem pracy, dom, praca, dom, praca, a potem w pracy, a w domu też żyję w pracy, to a w pracy żyję, jakbyśmy byli w pracy, gdybyśmy żyli domem, to przynajmniej była jakaś równowaga. Ale często jest tak, że jesteśmy gdzieś poza tym przepływem w równowadze, bo nie widzimy gdzieś siebie, zatracamy się zupełnie.
I wtedy, kiedy się rozpoczyna ten nasz wewnętrzny dialog, kiedy jesteśmy zdeterminowani, przemęczeni, kiedy przychodzi taki moment, że siadamy, albo siadamy na kanapie, albo w naszym ogrodzie sobie mówimy, o, mam dość. No okej. I to jest ten pierwszy punkt tak naprawdę. Mam gdzieś tam dość, dość czegoś, co jest we mnie, dość, dość tak, tych czynników, które mi się nakładają na głowę, z każdej strony ktoś coś chce, dość, ja, ja już nie chcę tego. I myślę, że to jest taki moment, w którym, mówię teraz ogólnie o takich zewnętrznych czynnikach, które mogą nas w jakiś sposób triggerować. To jest ten moment, kiedy ta transformacja chce się w nas zacząć. Chce powiedzieć nam, halo, możesz to przetransformować, możesz zobaczyć, dlaczego tak naprawdę jest w tobie złość, dlaczego jest w tobie gniew, dlaczego nie dogadujesz się gdzieś w jakichś relacjach i tak naprawdę to nie musi leżeć po twojej stronie, ani po stronie tych relacji, bo może zupełnie chodzić o coś innego. I kiedy decydujemy się, tak, czas na zmianę, to zaczyna się ta nasza transformacja. Ale czy transformacja ma jak gdyby swój koniec? I zaczęłam się nad tym zastanawiać, czy transformacja ma koniec. I tak sobie myślę, że nie ma końca. Że tak naprawdę, kiedy dotykamy jakiejś części siebie, jakiejś warstwy, z którą pracujemy, czy to w kontakcie ze swoim ciałem, czy ze swoim duchem, czy ze swoją energią, emocjami, dotykamy jakiejś warstwy, ściągamy ją jak tą symbolo- symboliczną cebulę, ściągamy pierwszą warstwę i nagle odświeżamy siebie, wow, czujemy tą ekspresję tej zmiany i możemy popłynąć dalej. Czyli kiedy to odkryliśmy, czujemy to, nabieramy wiatru w skrzydła i zaczynamy lecieć po prostu w pełni, w pełen horyzont możliwości. To jest jak gdyby pierwszy scenariusz po od, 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 odsłonieniu tej pierwszej warstwy. Ale często się też zdarza, że fak, faktycznie jest ten entuzjazm i możemy popłynąć dalej w pełnej zgodzie na to, co będzie się wydarzało, a czasami to, co się będzie wydarzało, często jest dla nas bardzo, ale to bardzo niewygodne. E, bo się okazuje, że jak odkryliśmy coś w sobie, zaczynamy to rozumieć, to nam się bardzo to nie podoba. To jest dla nas bardzo niewygodne. Tak naprawdę wcale chcemy, nie chcemy tego ruszać, a to już jak gdyby uwalnia swój zapach. Ten zapach nie zawsze jest przyjemny. Im bardziej się ten zapach ujawnia przed nami, no to tym bardziej jesteśmy sfrustrowani i mówimy sobie, dobra, dobra, zawracamy, ja chyba już nie chcę nic transformować, a w ogóle to mam ogromny bunt w sobie i też na to cierpię. Każdy z nas dotyka takiego momentu, że sobie mówi, okej, mam opór. Ale kiedy pojawia się opór, to ten opór też jest o czymś. I tak, przetransformowane jedno, przetransformowaliśmy na przykład relacje ze swoimi dziećmi i gdzieś ta relacja zaczyna się rozwijać, ale nam wybija z drugiej strony coś zupełnie innego, bo okazuje się, że pewne rzeczy z naszej przeszłości zaczynają emocjonalnie wychodzić i na zewnątrz i odbijają się teraz w świecie rzeczywistym.
No i wtedy zaczyna się kolejna transformacja. Więc czym jest tak naprawdę transformacja? Dla mnie transformacja to jest bycie w ciągłym tym przepływie. E, transformujemy każdego dnia coś w sobie, jeżeli podejmiemy taką decyzję. Bo jeżeli nie podejmujemy takiej decyzji, to możemy po prostu żyć z dnia na dzień, egzystować, być w takim jakimś a, wszelkiego rodzaju systemowym projekcie swojego życia. Ale to zawsze będzie projekt. Nie będzie to przeżywanie, nie będzie to radość, nie będzie to ekspresja zmiany, nie będzie to podążanie za tym, co tak naprawdę jest spójne i autentyczne we mnie. Dla mnie transformacja jest y, przepływem, kochani. Jest y, byciem w tym przepływie. Jest bardzo mocno związana z energią życia. Y, I kiedy jesteśmy w tym przepływie, to wtedy dzięki temu ta transformacja jest długofalowa. Ona cały czas trwa, ona cały czas płynie, bo jest spójna z rzeką życia. Jest spójna z energią życia, więc będzie trwała. Będziemy się zmieniali. E, możemy być e, dziś tacy, a za dziesięć lat inni, ale inni, czyli przetransformowani i otwarci bardziej w wielu przestrzeniach na to, co dla nas jest ważne i spójne z nami. Ale trzeba sobie na to pozwolić. A to pozwolenie naj, najczęściej jest chyba najtrudniejszym z elementów. Pozwolenie sobie na przyjemność, pozwolenie sobie na siebie, e, jak gdyby patrzenie najpierw przez pryzmat siebie, co nie jest egoizmem, tylko przez siebie dopiero wychodzę do innych. Uzdrawiając siebie, wychodzę do innych. Kontaktując się ze, swoje, ze sobą i z miłością do siebie, przez tą miłość wychodzę do innych. I wtedy jak gdyby ten proces transformacji w naszym życiu ma więcej możliwości i więcej ścieżek do naszej własnej indywidualnej realizacji planu duszy. O tym jest dla mnie bycie w przepływie transformacji. Dla mnie ona się nie kończy, bo zawsze jest możliwość na to, żeby poznać nowe jakości, nowe umiejętności, nowe zasoby w sobie, odkryć rzeczy, które tak naprawdę potrzebowały uwagi od lat w nas, potrzebowały uwolnienia, potrzebowały ukochania, potrzebowały nawet takiego zwykłego zobaczenia, bo to zobaczenie pozwala dopiero zagnieździć się w nas temu procesowi transformacji. Ale od nas zależy, czy pójdziemy w ten proces, bo wcale nie musimy. I to też jest super, bo jesteśmy wolnymi istotami i każda osoba jest w innym miejscu, w innym czasie i w inny sposób transformuje. Wydaje mi się, że kolektywnie możemy wiele rzeczy przerabiać wspólnie, w podobny sposób. W podobny sposób mogą przerabiać, możemy przerabiać jakiś taki społeczny problem, dotykać w jakimś określonym czasie, spotykać się w kręgu z ludźmi, którzy są w podobnych miejscach. Ale nasza praca indywidualna zawsze będzie inna. A jednakże możemy się inspirować sobą wzajemnie. Więc dla mnie ten proces transformacji jest długofalowy.
E, trwa, cały czas trwa, trwa, trwa. Jednakże ta długofalowość tej transformacji spowodowała, że większość osób wchodzi w taki, w taki ten czas długofalowości na zasadzie małych kroków. Małe kroki też są nam potrzebne, bo często ten mały krok to jest tak naprawdę w niektórych życiach siedmiomilowy krok, więc można byłoby powiedzieć, że tak naprawdę ten krok jest skokiem, bo często ten krok może być skokiem kwantowym, tylko zależy, jak go wyrazimy w swoim życiu. Czy to będzie kroczek i będziemy dalej w tym oporze i lęku i już dalej nie pójdę, zrobię sobie za, nie wiem, za kilka miesięcy kolejny kroczek, no to jak gdyby nie będzie to takie mm, mocne transformowanie. To będzie przyzwyczajanie się do zmiany, a tak naprawdę gdzieś podprogowo otwieranie furtek ucieczki. Można iść krok za krokiem i to jest super. Uważam, że jeżeli jesteśmy systematyczni w tym podążaniu za tym, co chcemy przetransformować, to właśnie jest transformacja. I to podążanie krok za krokiem spowodowało, że gdzieś otwieramy furtki, otwieramy furtki do ucieczek, do tego, żeby sobie robić ten pas zabezpieczenia, pas bezpieczeństwa, kamizelkę kuloodporną, kamizelkę taką, żebyśmy czasem nie utonęli, nie zanurzyli się w tej możliwości. Ale czasami, żeby coś sprawdzić, to trzeba się tym otulić, wejść. Często bliższe jest nam to, co jest gdzieś nam znane. Z punktu widzenia psychologicznego zawsze wybieramy to, co znane, mimo że niekoniecznie nam to służy. Ale to znamy, więc mimo że jest niebezpieczne, to jest bezpieczne, bo to znamy. I to jest jak gdyby naturalny odruch obronny każdej osoby, która tutaj się wcieliła w tym naszym ziemskim bytowaniu w tu i teraz. I to wszystko jest okej, jak gdyby to są naturalne mechanizmy. Naturalne, a nie oznacza, że zawsze nam służące. Komunikacja gdzieś z naszym, z naszym tym takim samozachowawczym instynktem przeobraziła się w to, że tak bardzo się gdzieś tam fiksujemy na to, że zamykamy się tak naprawdę na, na samych siebie i bardziej e, jesteśmy samozachowawczy, ale to samozachowanie już tam nam tak naprawdę nie służy. A jeżeli wybieramy skok kwantowy transformacji, to wtedy się dzieje bardzo szybko, mocno, ale często nie, nie zawsze jesteśmy wystarczająco przygotowani do tego, żeby to przyjąć, żeby zobaczyć, o kurczę, to tak można to porównać do czegoś takiego, że stoimy przed jakimś obrazem, który jest nam wyświetlany na ekranie, na przykład dużym ekranie albo na ścianie z projektora. I nagle ten obraz się wyświetla, my go oglądamy długi czas, to jakby nasze życie płynęło, my jego oglądamy i nagle Okazuje się, że ten film, który był wyświetlany, w ogóle się zmienia o sto osiemdziesiąt stopni, w ogóle postacie stamtąd wychodzą, zaczynają nas tykać palcami, e, przestawiać nasze rzeczy w życiu i my jesteśmy zdezorientowani, bo myśleliśmy, że to był tylko film. A ten film stał się naszym życiem, bo te postacie wyszły i to jest ta transformacja, bo zaczynają nas dotykać, te czynniki z zewnątrz pokazał, e, tutaj jest, tutaj jest ta twoja zmiana, tu to zostaw, od tego odejść, e, to porzuć. I wtedy zaczynamy e, troszeczkę panikować. I jeżeli wejdziemy, skonfrontujemy się z tymi czynnikami, to będzie to trudne, mocne, wyraziste, ale przejdziemy tą, tą, tą falę uderzeniową i popłyniemy dalej w zaufaniu z rytmem transformacji, metodą mniejszych, większych kroków. Jednakże czasami w naszych życiach potrzebny jest ten błysk, czyli siedzimy w ciemnym pokoju i nagle włącza się światło i okazuje się, że rzecz, której szukaliśmy całe życie, po prostu leżała tuż przed nami, a nigdy jej tak naprawdę nie widzieliśmy, bo, bo nie było wystarczająco światła w tamtym kierunku, wystarczająco uwagi, wystarczająco e, takiej uważności, która pozwoliłaby nam e, tak naprawdę to zauważyć. I czasami ten ogromny błysk transformacji jest potrzebny. Dlatego e, cały czas będę mimo wszystko fanką tych rozbłysków i wejścia krok po kroku w tą długofalowość transformacji. Transformacja trwa i dotyka każdego z nas. Jednakże to od nas zależy, czy się odwracamy, udajemy, że czegoś nie widzimy i nie widzimy przede wszystkim siebie. Uważam, że transformacja zawsze dotyczy nas samych. Yy, możemy wspomagać transformację innych osób, ale to wspomaganie czasami sprawia, że za bardzo się angażujemy i odwracamy się znowu od siebie. Sobie robimy takie przystanki, w których a będę teraz pomagać w tym czy w tamtym. Ja też tak robię, zasłaniam siebie tym wszystkim. Ale im bardziej mam więcej świadomości, tym więcej mam możliwości, żeby mm, gdzieś tam wyjść. Dobra, mówię stop. Ja wiem, o czym to jest. Chcę to zmienić, a jeżeli chcę to zmienić i wyrażam chęć, to mam i gotowość. I bez względu na to, co mnie spotka za chwilę, za moment, ja w to wchodzę, bo temu ufam. Bez zaufania nie popłynie ta fala, na której pragniemy być, na której pragniemy się wznosić, na której pragniemy cieszyć się życiem. Radość, uważam, jest bardzo dobrą siostrą transformacji. Przez radość przechodzą wszelkie, wszelkie nasze możliwości na to, żeby wykorzystywać potencjał, który jest w nas zamknięty. Bo kiedy nasze wibracje się w radości podnoszą, to wszystko to, co jest trudne, zaczyna być łatwiejsze.
Tylko wystarczy spojrzeć z innej perspektywy na sytuację, w której jesteśmy. Pozwalajmy sobie na spojrzenie z innej perspektywy. Pozwalajmy sobie, kochani, e, kochane istoty, na to, aby akceptować wszystko to, co jest żywe we mnie. Zauważać, a jeżeli jest żywe, to zatrzymajmy się na chwilę i pozwalajmy sobie na przepływ tej transformacji, bo to nie jest e, gra na komputerze z poziomami. To jest nasza własna transformacja, która ma swój własny, niepowtarzalny rytm w przepływie życia, w medycynie życia. Wszystkiego dobrego i mocnych i wyrazistych transformacji, które Wam służą i stają się dla Was możliwością na realizację samych siebie. Do zobaczenia i usłyszenia już niebawem.